W ramach Tygodnia Bibliotek przygotowaliśmy bardzo dużo atrakcji. Zarówno były to atrakcje dla konkretnych grup, które do nas zgłosiły się, czyli były to warsztaty dedykowane dla grup i wiekowych odpowiednio, dla młodzieży szkolnej. Były również wykłady. Zorganizowaliśmy szereg wycieczek po naszej bibliotece, odkrywając nasze tajniki i tajemnice dla naszych użytkowników.
A kto zaangażował się w organizację?
Główny cykl wszystkich imprez zorganizowanych w czasie Tygodnia Bibliotek był przemyślany przez bibliotekarzy, ale również do naszej obecnej edycji Tygodnia Bibliotek, czyli czternastej edycji, włączył się program Absolwent, który realizuje właśnie ten najbardziej kulminacyjny dzień, zarówno wykładem, czy też raczej spotkaniem autorskim z panem Piotrem Skrzypczakiem, biegiem po książkę, jak napisać i wydać własną książkę, jak i również świetnym warsztatem psychologicznym Osobowość dziecka, a preferencje czytelnicze przygotowane przez pracowników Uniwersytetu Marii Curie-Skłodowskiej.
Te warsztaty są oparte na takiej serii książkowej Biuro Detektywistyczne Lassego i Mai, w której dla mnie najważniejsze jest to, żeby dzieci też jakoś tam edukować. To znaczy nie chodzi mi tylko i wyłącznie o zagadki detektywistyczne, ale ponieważ y, mówię do dzieci, że detektyw musi być kimś bardzo mądrym. To jest pretekst do tego, żeby tych młodych detektywów uczyć właśnie o bardzo różnych zagadnieniach. Akurat y, dzisiejsze warsztaty się opierają na dwóch takich książkach, Tajemnica biblioteki i Tajemnica szpitala. I tutaj będę mówiła o starych księgach, o zdobnictwie książkowym. Dzieci będą rysować inicjały, dowiedzą się, co to jest bordiura, floratura, co to były petroglify. To są takie słowa, które chciałabym, żeby oni gdzieś tam sobie zapamiętali.
Czego dowiedziałaś się na warsztatach dla bibliotecznych detektywów?
Pani tam nam opowiadała, o, o jak pisano kiedyś stare książki. Dowiedziałam się tam, że pierwsza litera, jaka była w dawnych książkach, nazywała się inicjał. Sama próbowałam narysować takie litery. W książkach pani przyniosła taką książkę, która była, robio, która była kopią starych książek. I potem próbowałam po obejrzeniu tego sama, na, sama narysować inicjały.
Dzisiaj zrobiłem zakładkę y, i przykleiłem na niej koraliki, naklejki.
klej brokatowy i papier jeszcze.
Robiłam zakładkę do książki. Zrobiłam taką najfajniejszą pracę wojenną. Zrobiłam taką bardzo fajną pracę i, i, i pani chciała ją zostawić na pamiątkę.
Czy w czasie tak krótkiego spotkania jest pan w stanie przekazać uczestnikom wiedzę o tym, jak wydać własną książkę?
Mam nadzieję, że tak. No to będzie opowieść, rozmowa o tym, jak z pasji, którą się posiada, można wyciągnąć coś więcej, to znaczy ją udokumentować i zarazić innych tematem, w tym wypadku pasją biegania po górach.
A jak wspomina pan własną drogę do publikacji o tym kultowym bieszczadzkim biegu?
No tak myślę, że napisanie książki jest dużo trudniejsze niż przebiegnięcie biegu rzeźnika, choć również wymaga wielu dni, miesięcy, tygodni, przygotowań, testów i no takiego olbrzymiego wysiłku. No i tak jak w długodystansowym bieganiu, pisanie książki to jest praca rozłożona na raty. To nie da się po prostu wziąć i przebiec, albo wziąć i napisać książki. To trzeba, to trzeba ćwiczyć.
I tylko dla biegaczy i zmęczenie materiału.